Dzień dobry, moi drodzy. Powrót Enki i aktywacja schematu dwunastu splotów Adamowego D N A ludzkości. Taki jest tytuł artykułu, który doktor Michael Salla napisał kilka dni temu, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pomyślałam sobie, że przetłumaczę dla Was ten artykuł, ponieważ zawiera dosyć istotne informacje w kontekście tego, co się obecnie dzieje wokół nas i w nas. I myślę sobie, że ten artykuł jest też um, nadzieją. Ten artykuł niesie, te informacje, które są zawarte w tym artykule, niosą nadzieję. Może na początek, zanim zacznę czytać, yy, przypomnę parę istotnych kwestii. Elena Danaan yy, to jest yy, była archeolog, yy, która yy, przez dwadzieścia lat pracowała w Egipcie. Jest kontaktowcem yy, grupy istot, które nazywamy Plejadianami. Niedawno, właściwie parę tygodni temu, Elena wydała swoją kolejną książkę pod tytułem The Seeders, czyli Siewcy. Ta książka jest dostępna na Amazon w języku angielskim i jeśli ktoś zna ten język, to zachęcam do przeczytania. Bardzo, bardzo dużo fajnych, istotnych informacji, które zmieniają jakby spojrzenie, perspektywę na to, co do tej pory znaliśmy. Historia, którą znamy, jest zafałszowana i to się teraz wali. Archeolodzy odkrywają mnóstwo rzeczy, które podważają, absolutnie podważają historię nas jako ludzi, naszego pochodzenia, którą do tej pory, historię, którą do tej pory znaliśmy. To się wszystko wali. I pamiętacie kiedyś, jak czytałam wywiad z, z Alexem Collierem, który jest z kolei kontaktowcem grupy istot nazywanych przez nas Andromedanami. I on właśnie mówił, i to są nie tylko on zresztą, bo to są przekazy od wielu kontaktowców, którzy otrzymują je od istot jakby z innych wymiarów, którzy mówią, że ta historia nasza zostanie poznana właśnie dzięki archeologom. I ci archeolodzy nie tylko zaczynają mówić, ale też jakby odkrywają nowe i nowe fakty, które, tak jak powiedziałam wcześniej, absolutnie burzą i obalają całą naszą dotychczasową wiedzę i jak gdyby potwierdzają fakt kontaktu ludzi starożytnych cywilizacji na tej ziemi z istotami, których nazywamy kosmitami. To są ci tak zwani starożytni bogowie, ale to się nie skończyło w starożytności. To się dzieje dalej. I e, oczywiście ktoś może w to nie wierzyć, ktoś może to wyśmiewać. Nie ma sprawy. Po prostu nie słuchaj. Ale to nie znaczy, że tego nie ma. I wcześniej czy później będziesz e, musiał się z tym zmierzyć, ponieważ nie da się od tego uciec. Rzeczy dzieją się bardzo, bardzo szybko. Kim był Enki? Enki, dla, tak dla przypomnienia, dla tych, którzy nie wiedzą lub zapomnieli, to jest historia dwóch braci, którzy przybyli z Nibiru. Nazywamy ich Anunnaki. Ich portrety widać na płaskorzeźbach egipskich. To są takie istoty wyższe od ludzi, które mają takie wydłużone głowy, tak jak Nefretete, która jest pokazywana też z taką, z taką wydłużoną trochę jakby tyłem głowy. I też archeolodzy przypuszczają, że ona również była tak zwaną boginią Anunnaki, czyli ona była istotą Anunnaki i które ludzie jakby nazywali bogami ze względu na technologie, które te istoty posiadają. Anunnaki przybyli z czwartego wymiaru i posiadali bardzo zaawansowaną technologię, która, której nawet do tej pory jeszcze na Ziemi być może nie znamy. Enki, inaczej Enlil i Przepraszam, Enki, Ea, inaczej Ea i Enlil, inaczej Anu. Te imiona się zmieniały. Enki to był ten główny inżynier, genetyk, który zrobił tu na Ziemi mnóstwo, mnóstwo dobrego i on jak gdyby stworzył de, człowieka Homo sapiens, takiego jakiego znamy, pewną rasę. I Enlil był jego bratem, który z kolei nie lubił człowieka i jakby dążył do zagłady tego człowieka. Człowiek miał być tylko niewolnikiem. Enki był tym, który chronił człowieka. Stworzył, był takim ojcem, który dał swoje D N A. Otrzymaliśmy dwanaście splotów D N A i okazało się, że ludzie mają potężną moc, że są równi Bogom, tak? Natomiast y, to bardzo się nie podobało Enlilowi i w wyniku różnych, y, powiedzmy sobie, wydarzeń, które miały miejsce, y, zabrano człowiekowi dziesięć splotów D N A. Mamy dwa. W tej chwili jakby aktywuje się trzeci splot, ale o tym wszystkim jakby przeczytam w artykule. O tych rzeczach mówiłam w wielu innych filmach, do których odsyłam. To są bardzo ciekawe historie. Warto je znać, ponieważ te historie, łącznie z potopem, yy, powtarzają się jakby we wszystkich kulturach znanych nam i w, również ten wątek dwóch braci. On się powtarza jakby we wszystkich tych opowieściach w starożytności i teraz, które spotykamy w różnych miejscach na świecie. Także nawet jeśli nie chcesz na ten moment przyjąć tego do wiadomości, to nie odrzucaj, przyglądaj się. Zachęcam do tego, aby się przyglądać takim informacjom. Przechodzę do czytania artykułu. Powrót Enki i aktywacja schematu dwunastu splotów Adamowego D N A ludzkości. Napisane przez doktor Michael Salla trzynastego października dwa tysiące dwudziestego roku, opublikowane w Exa, w Exoarchaeology W nowej książce Eleny Danaan, The Seeders dwa tysiące dwudziesty drugi, Elena opisała spotkanie przywódcy jednej z dwóch głównych frakcji Anunnaki, księcia Ea versus Enki, aka Enki, który właśnie powrócił do naszego Układu Słonecznego. Powiedziano jej, że przywiózł oryginalny plan Adamowego D N A, blueprint, który mógłby zostać użyty do usunięcia szkodliwych zmian genetycznych nałożonych na nieostrożną ludzkość przez Enlila z przeciwnej dla Enki frakcji Anunnaki, która tysiące lat temu pozostawiła swoje sługi, zwane Deep State, aby kontrolować populację Ziemi. W wywiadzie z wieloletnim kontaktowcem z Andromeda, Andromedan, Alexem Collierem, który ukazał się ósmego października, zadałem pytanie o powrót frakcji Enki z Anunnaki oraz samego Enki przynoszącego dar oryginalnego schematu ludzkiego adamowego D N A. Poprosiłem o punkt widzenia Alexa, współpracującego z Andromedanami, którzy są całkowicie oddzielną grupą istot pozaziemskich, która może mieć obiektywną perspektywę na operacje zarówno Galaktycznej Federacji Światów, jak i frakcji Enki z Anunnaki. Odpowiedź Alexa na moje pytania wyjaśniają niektóre z istotnych kwestii egzopolitycznych powstałych wokół rzekomego daru Enki, który niektórzy mogą podejrzewać o bycie koniem trojańskim dla ukrytego celu. Aby lepiej zrozumieć kontekst tego, co zostało oferowane, oto co Elena Danaan napisała o swojej rozmowie z Enki w The Seeders. Enki. Przywiozłem Graal. Elena. Oryginalną sekwencję D N A? Enki. Tak, w istocie. Kielich oryginalnej, nieskażonej linii Terra Human. Niezmieniona oryginalna sekwencja genetyczna. W ludzkim genomie Terra jest więcej nici, które wymagają reaktywacji, a oryginalny klucz sekwencji zrobi to po przeniesieniu na zmieniony wzór. D N A jest walutą, ponieważ zawiera formuły wymagane do replikowania innych form inteligencji w całym wszechświecie.
Enki sugeruje tutaj, że dar, który przyniósł ze sobą, Graal, rozpocznie proces aktywacji dwunastoniciowego D N A, który jest nieodłączny w ludzkim genomie. Przypuszczalnie dar Enki aktywowałby trzecią nić ludzkiego D N A, która staje się kluczem do do aktywacji pozostałych nici D N A. Istotnym elementem tego procesu aktywacji D N A byłoby przywrócenie ludzkości długowieczności, która według tekstów religijnych miała pierwotnie tysiąc lat dla Adama i jego potomków, takich jak Abel, Jarod, Enoch, Lamach, Matuzalem i Noe. Powyższe krótkie podsumowanie daje właściwy kontekst dla mojego pytania do Alexa i jego odpowiedzi. Michael Salla. W swojej książce The Seeders Elena mówi, że spotkała się z Enki, który powiedział, że ma dar dla ludzkości. Mówił, że przyniósł oryginalne Adamowe D N A i przekazał je Federacji Galaktycznej, a oni z kolei przekazali je Sojuszowi Ziemi i zbudowali wszystkie te technologie medyczne, które mogłyby przywrócić oryginalne dwunastoniciowe Adamowe D N A. Moje pytanie brzmi, czy to oznacza, że powrót do oryginalnego, oryginalnego Adamowego D N A lub uświadomienie sobie, że pełny, nieodłączny potencjał nastąpi poprzez poddanie się temu rodzajowi technologii medycznej, czy też możemy to zrobić tylko za pomocą środków wznoszenia świadomości duchowej? Alex Collier. To trudne pytanie, ponieważ nie wiem, jak wiele szkód wyrządzono chemicznie naszemu D N A poprzez zatrucia wody, powietrza, jedzenia, dźwięku, poprzez muzykę, farmaceutyki. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ile szkód doznano lub przeszło przez nasze ciało. Po prostu nie wiem, więc nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Musiałoby to być dla mnie tylko zgadywanie, a wolałbym nie zgadywać. Ale jeśli Enki przekazał sojuszowi lub federacji, jeśli dał sojuszowi oryginalny blueprint, którym byliśmy, zanim wprowadził swoje modyfikacje i kim jesteśmy po tym, jak dokonał modyfikacji, jeśli oni budują technologię, aby to zrobić, zatem wiedzą, że duchowo możemy nie być w stanie wykonać tej pracy. Ale może być również, Michaelu, to, Że nie mamy wystarczająco dużo czasu, aby duchowo ewoluować do tego poziomu, zanim nadejdzie zmiana. Dzięki temu, że nasza fizyczność znajduje się już w tym miejscu, kupuje nam długowieczność. Jeśli więc to daje nam dużo, dużo długowieczności, prawdopodobnie wydłuży to nasze życie o setki lat, długość naszego życia, abyśmy mogli nadal rozwijać się duchowo bez poddawania się ciału. Michael Salla. Wiem, że byłoby to jedno z wielkich pytań, jakie ludzie mieliby, gdyby ta technologia została wdrożona przez Sojusz Ziemi. I zakładamy tutaj, że Deep State zostanie pokonany. Białe kapelusze, The White Hats, pochodzą, wychodzą zwycięsko, ujawniają wiele prawdy o tym, co się wydarzyło, a następnie wprowadzają tę technologię i mówią: ok, przechodząc przez tę technologię, wiele wrzuconych śmieci, trucizn, które zostało stworzona, która została stworzona, aby ograniczyć twoje możliwości. Wiele z nich można usunąć, przechodząc przez ten proces technologiczny. Więc popierałbyś to? Alex Collier. Tak, o ile na sprzęcie nie byłoby napisu Pfizer lub Merck. Merck, śmiech. Tak, popierałbym to. To znaczy są inne sposoby na zabicie nas niż przechodzenie przez tę całą skomplikowaną rzecz, wiesz. Muszę więc wierzyć, że to wszystko jest bardzo obiecujące i ma znacznie wyższy cel. Wiesz, Michaelu, ludzkość po prostu nie rozumiem. No wiesz, naszego miejsca. My nie rozumiemy naszego miejsca i naszej roli oraz naszego połączenia z innymi wymiarami. Rozumiem to i rozumiem, że wielu ludzi ma trudności z ogarnięciem tego, ale wiesz, naprawdę jest miejsce dla nas. Mamy wartość. Dlatego wszystkie te zasoby są w naszym układzie słonecznym, aby nam pomóc, ale muszą doprowadzić nas do miejsca, w którym stajemy się samoodpowiedzialni. Muszą nas doprowadzić do tego miejsca, bo nie zamierzają być naszymi niańkami. Nie ma mowy. Wierzę, że większość społeczeństwa to zrobi. Myślę, że istnieje część populacji lub procent, który po prostu został tak uwarunkowany, by stać się ofiarą, ale po prostu nie przeżyją.
Po prostu nie przetrwają, dopóki nie zmienią tej części siebie, zamiast być ofiarą, wziąć pełną odpowiedzialność, bezwarunkową odpowiedzialność za siebie, bez przymuszania przez jakiś wyższy autorytet. Odpowiedź Alexa dostarcza wiarygodnego uzasadnienia, dlaczego ulepszenie genetyczne zaproponowane przez Enki powinno być uważane za pozytywny rozwój ludzkości. Przedłużenie ludzkiego życia o kilka stuleci z pewnością dałoby ludziom czas na aktywację pełnego dwunastoniciowego D N A, które znajduje się w nas. Warto przypomnieć, że pierwotny Adam i jego następcy żyli tysiąc lat, więc wydłużenie naszego obecnego życia o kilka stuleci byłoby jedynie początkiem długiego procesu odbudowy. Wydłużony, wydłużone okresy życia umożliwiłyby jednostkom uzysk-, uzyskanie pełnej informacji o prawdziwej galaktycznej sytuacji stojącej przed naszą planetą i rozwój duchowy. Jak więc Galaktyczna Federacja Światów i Sojusz Ziemski reagują na plan Adamowego D N A, który Enki przyniósł w prezencie? Według Eleny, Thor Han właśnie przekazał jej informację o przejęciu przez Federację Galaktyczną holograficznej technologii medycznej, która będzie używana do przeprowadzania ulepszeń genetycznych. Poniżej znajduje się pisemne podsumowanie przesłane mi przez Elenę, które zostało rozwinięte w filmie, który oplik-, opublikowała na swoim kanale YouTube dziewiątego października. Ostatniej nocy połączyłam się z Thorem Hanem, który pokazał mi, że jest na statku Nibiru, zajmując się operacją przeniesienia medycznych technologii holograficznych na statek Galaktycznej Federacji Światów. Miał na sobie kombinezon ekologiczny. Znajdował się w ładowni statku Nibiru. Mogłam dostrzec szybką wizję dużej owalnej szczeliny otwierającej się na kosmos. Thor Han obserwował personel Galaktycznej Federacji Światów ładujący technologię na pokład statku G F W, Galaktycznej Federacji Światów. Już mieli odejść i zanieść to do Luny, która rozwija się w centrum medycznym. Zapytałem, zapytałam Tora Hana, czy spotkał Enki, a on odpowiedział, że nie, nie miał do czynienia z załogą Nibiru. To uświadomiło mi, że oczywiście Enki nie jest sam na tym ogromnym, kulistym statku. Jest też cała załoga Anunnaki. Wcześniej omawiałem współpracę między Galaktyczną Federacją Światów a Sojuszem Ziemskim w rozwijaniu zaawansowanych technologii dla przemysłu obronnego, transportowego i medycznego, które w końcu zostaną wydane. Według kilku źródeł technologie te są rzekomo masowo produkowane w zmodernizowanych obiektach na Księżycu. Czas uwolnienia tych technologicznych, holograficznych technologii medycznych zależy od odsunięcia Deep State od władzy. Rodzi to pytanie, czy prezent Enki jest koniem trojańskim dla nieznanego celu, jak twierdzą niektórzy sceptycy? Teksty historyczne, takie jak Atrahasis, wyraźnie pokazują, że Enki odgrywa kluczową rolę w tworzeniu współczesnego Homo sapiens i jest obrońcą ludzkości przed rywalizującą frakcją Anunnaki kierowanej przez Enlila, jego przyrodniego brata, który uważał ludzi za zagrożenie. W swojej książce Ucieczka z Edenu Paul Wallis opisuje kilka przypadków, w których Elohim, aka Anunnaki, poczuli się zagrożeni ludzkim potencjałem i podjęli dramatyczne działania, aby ograniczyć nasz rozwój, czego przykładem są historie o Wielkim Potopie i wieży Babel. Co znamienne, Enki albo był przeciwny, albo nie był zaangażowany w te przypadki wkraczania Anunnaki Elohim, by zatrzymać lub utrudnić rozwój człowieka. W związku z tym istnieje dobry powód do optymizmu, że medyczna technologia holograficzna, którą Enki przekazał Galaktycznej Federacji Światów, jest dokładnie tym, co Elena opisała w The Seeders, czyli jest darem dla ludzkości, gralem. Odpowiedź Alexa Colliera ujawnia, że Andromedanie pozytywnie postrzegają Enki i jego motywację, a Alex popiera wykorzystanie takiej technologii.
Biorąc pod uwagę dostępne informacje, istnieje powód, aby być ostrożnym i optymistycznym co do tego, co dzieje się za kulisami w związku z nowymi medycznymi technologiami holograficznymi, które mogą przywrócić oryginalny wzorzec D N A Adama. Ta niesamowita technologia, która umożliwi wydłużenie ludzkiego życia opisywanego w tekstach religijnych, w niedalekiej przyszłości zostanie zaoferowana ludzkości przez Sojusz Ziemski współpracujący z Galaktyczną Federacją Światów i frakcją Enki z Anunnaki. Czy prezent Enki zostanie przyjęty przez wszystkich? Niektórzy odmówią ze strachu lub ignorancji. Inni odmówią z powodu silnego przekonania, że aktywacja dwunastoniciowego D N A i przedłużenie życia jest możliwe dzięki praktykom epigenetycznym i duchowym, które nie wymagają żadnej technologii. Można jednak przewidywać, że większość ludzkości zaakceptuje poddanie się takiemu holograficznemu procesowi medycznemu, jeśli jest to zalecane przez przywódców Sojuszu Ziemi, co wydaje się bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę ich aktywny udział w masowej produkcji takich technologii. W moim przypadku jestem agnostykiem w kwestii potrzeby holograficznych technologii medycznych do aktywacji D N A, gdy podobne wyniki można osiągnąć dzięki praktykom epigenetycznym i duchowym. Jednakże zdaję sobie sprawę, że taka organiczna, nietechnologiczna ścieżka może nie być praktyczna dla ogromnej większości ludzkości, która wiodła życie uzależnione od technologii medycznych i produktów farmaceutycznych lub których przekonania religijne wykluczają praktyki epigenetyczne i duchowe, dzięki którym mogą się zmienić własne D N A. Doktor Michael Salla. I to tyle, moi drodzy. Mogę tylko na koniec powiedzieć, że mm, jeśli ktoś jeszcze y, jakby zaprzecza istnieniu y, organizacji typu Deep State, Kabala, y, to y, Okej, <laughs> to okej. Natomiast przed tym też nie uciekniecie. Na, nie wiem, jak to jest na kanałach polskich, natomiast tu, gdzie mieszkam, w świecie zachodnim mówi się o tym bardzo dużo i to nie tylko na kanałach tak zwanych spirytualistycznych, duchowych, o rozwoju duchowym, natomiast mówi się o tym również na kanałach komentujących obecną politykę i wydarzenia. Tego jest mnóstwo i dowodów jest mnóstwo. To jest przed naszymi oczami. No ale często tak jest, że to, co mamy przed oczami, jest dla nas niewidoczne, bo jak chcesz gdzieś coś schować, to połóż to na widoku. Moi drodzy, dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia, do następnego razu. Dziękuję.